Witam Was na Hurton T V. Dzisiaj szybki materiał na temat pewnej jednej funkcji w wideodomofonach, o którą pytacie i, i właściwie potrzebujecie jej, z tego co, co się orientuję. I jest taka funkcja w firmware'ze od cztery i pół w górę, mianowicie wybór podglądu z kamery zewnętrznej oprócz kamery z głównego wideodomofonu. Czyli kiedy ktoś do nas zadzwoni, mamy możliwość przełączenia się na dodatkową kamerę, a mało tego, tą dodatkową kamerę możemy ustawić jako główną. O samym dodawaniu kamery nie będę mówił, bo zapewne już to potraficie. Sprawa jest dość prosta. Dodam tylko, że może to być zarówno kamera I P, która pracuje samodzielnie, czy też kamera, która jest dodana do rejestratora, a może to być nawet kamera analogowa, która pracuje za rejestratorem i ją dodajemy sobie do monitora. Mamy podgląd z naszej kamery, prawda? Tutaj mamy dodaną kamerę Dahua. Ona tutaj stoi u mnie na biurku, tak jak widać. I taką kamerę tutaj zaznaczamy sobie tą gwiazdką. Teraz ją zgasiłem, zapalimy sobie ją jeszcze raz. Oznacza to, że dodajemy kamerę do ulubionych. I teraz, kiedy klikniemy sobie domek, zostawimy nasz monitor, zadzwonimy na niego domofonem. Jak widzicie, w tej chwili widać kamerę z wideodomofonu, ale może ściszmy sobie dzwonek. Kiedy wciśniemy sobie symbol kamery, mamy do wyboru naszą Dahuę, klikamy OK. Od razu mamy widok z, z tej kamery, która przede mną stoi. Mało tego, dalej mamy bez, bez odebrania rozmowy, mamy możliwość otwarcia furtki. I to jest ta pierwsza funkcja, czyli możemy się w końcu przełączać pomiędzy kamerami podczas nawiązywania połączenia. Ale oprócz tego, tak jak mówiłem, tą kamerę możemy ustawić jako główną. I żeby tak zrobić, tutaj sobie anulujemy, tu są wszystkie ustawienia OK. Wchodzimy w nasze V T O, wybieramy symbol kamery i wybieramy, że kamera Dahua ma być kamerą główną, klikamy OK. Teraz domek i sprawdźmy to jeszcze raz, zadzwonimy.
Łącze. Proszę czekać.
Jak widzicie, od razu obraz z kamery, który się pokazał, to jest obraz z tej kamery dodatkowej. Otwórzmy drzwi. Drzwi się otworzyły, rozłączymy rozmowę, żeby nam nie dzwoniło. Także jak widzicie, sprawa prosta. Bardzo dużo z Was pytało o tą funkcję, w końcu ona się pojawiła, można jej używać i korzystać ze sprzętu tak, jak tego chcieliście. Zapraszam do kolejnych materiałów i do zobaczenia.